Witam serdecznie, moje drogie koziorożce, w horoskopie walentynkowym z kart Tarota, oczywiście na 14 lutego. Moi drodzy, walentynkowy horoskop, ale oczywiście to nie tylko 14 luty, to też okres przed i po tej dacie około tygodnia do 2 tygodni przed i 2 tygodni po, w zależności od tego, jak ta energia miłości, uczuć się po prostu rozwinie. Moi kochani, przepraszam Was, muszę poprawić delikatnie kamerkę. Coś Wam powiem na temat walentynek. Ja do tego podchodzę optymistycznie, moi drodzy. Wiem, że niektórzy z Was, w ogóle wiele osób, moi drodzy, podchodzi do tego albo sceptycznie, albo z taką, wiecie, dużą dozą zafascynowania tą całą tutaj, tą aranżacją tego święta. Moi kochani, wiadomo, jest święto zapożyczone do Polski. Przyszło prawdopodobnie chyba ze Stanów, o ile się nie mylę. No tam chyba było takim głównym, jakby można powiedzieć, miejscem, gdzie się wykreowało. No polskie walentynki to jest, jak osoby, które nie wiedzą, to jest Noc Kupały. Tak się to nazywa i jest w czerwcu. To są prawdziwe polskie słowiańskie, to jest prawdziwe polskie święto miłości. Moi drodzy, więc jedziemy dalej. Tutaj nawet jeżeli ktoś by pesymistycznie do tego podchodził, do tego święta, moje drogie koziorożce, to wiedzcie to, że jak miliony ludzi, tyle osób interesuje się tą sytuacją, to ta aura, to ta energia po prostu ona faluje. Tutaj astrum nasze zostaje zakłócone, no więc chcąc, nawet nie chcąc, każdy z nas zostanie jakby dotknięty tą taką falą uczuciową, czy pozytywną, czy negatywną, zaraz zobaczymy w kartach Tarota, więc bądźcie na to, moi kochani, przygotowani, pomimo tego wszystkiego, co się dzieje według horoskopów nawet astrologicznych wokół nas, to jednak ta energia miłości tego święta walentynkowego może tutaj delikatnie nawet oddziaływać, nawet dla osób całkowicie do tego święta sceptycznych. Moi kochani, dzisiaj wyjątkowe karty talii, które jeszcze nie stosowałem u Was, karty Casanova, bardzo mocne karty uczuciowo, erotyczno, miłosne, moi kochani, i od razu Wam tutaj mówię, tych kart raczej w większości Wam nie będę pokazywał z tego powodu, że regulamin YouTube po prostu zabrania pokazywania takiego rodzaju scen, które są niestety narysowane na tych kartach, a są to takie sytuacje intymne, erotyczne, więc tutaj nie mogę tego pokazywać. Są też karty, które nie mają takich wizerunków, więc jeżeli nie będzie taka karta nie będzie miała, to oczywiście ją pokażę, będziecie wiedziały, jaki to jest po prostu, jakie to jest symbolika tej karty Tarota Casanova. <clears throat> No więc, moje drogie koziorożce, zaczynamy. Dzielimy sobie ten rozkład na dwie części. Pierwsza część dla osób będących w partnerstwie, a druga część dla osób będących singlami, czyli nie będących aktualnie w żadnym związku. Moi kochani, zaczynamy od osób będących w partnerstwie i trzy pytanka, trzy odpowiedzi. Zaraz wszystko będziecie wiedzieli, jak ona ma pogląd na obecny związek, moi kochani? To jest pierwsze pytanie, pierwsza odpowiedź. Następnie wasz potencjał. Czy w te dni, w te tygodnie, które teraz następują, wasz potencjał będzie pozytywny czy negatywny? Dobra, wszystko wiemy. I co robić? Czyli co robić, kochani, to nie jest żadna rada, ale co robić według kart, aby ta wasze partnerstwo było w jak najlepszym, kochani, w jak najlepszej jakości energetycznej, moi drodzy. I już Wam, kochani, odpowiadam na te pytanka, jak to będzie u Was się kreowało. Moi kochani, pierwsza karta, tutaj mamy królową, kochani, buław. Jak ona do Ciebie podchodzi? Królowa buław. Kochani, tutaj na pewno widać, że jest duża wyobraźnia. Tutaj ta osoba, która jest z Wami w związku, całkiem sporo sobie po tym związku, można powiedzieć, wyobraża. Widać, że widzi wewnętrznie i zewnętrznie, że jest w tym potencjał. Nawet jeżeli jesteście w tej chwili w jakiejś, nie wiem, zwadzie, w jakiejś kłótni i tak dalej, to kochani, ta osoba naprawdę tak wewnętrznie Was kocha. Tutaj może być może jakieś nieporozumienia, być jakieś wzajemne niesnaski mogą dawać takie złudne poczucie, że jest faktycznie na przykład źle. No oczywiście dla tych wszystkich, którzy są teraz, jakby można powiedzieć, pokłóceni, ale ta osoba chciałaby coś wykreować. Być może boi Wam się tego powiedzieć, być może boi Wam się przedstawić nowej wizji Waszej przyszłości, tak abyście byli zadowoleni, ponieważ obawia się tej reakcji, którą Wy w stosunku do niej możecie po prostu, reakcji, która będzie przedstawiona, tak? Więc tutaj bym powiedział delikatna być może rozmowa, konwersacja, przemyślenie tych spraw wspólnie, które dają temu człowiekowi, temu czy waszemu partnerowi jakieś wyobrażenie waszego związku, danie mu wolnej ręki i pokazanie się tak jakby, jak on, czy jak ona sobie to wyobraża. Tutaj jakby taka większa otwartość, a moi kochani, wszystko powinno być dobrze. Jeżeli, kochani, jesteście w tej chwili nie pokłóceni, nie ma żadnej kłótni między wami, no to wyobraźnia waszego partnera może powodować tylko to, że będziecie po prostu niedługo, jak to się mówi, w niebo wzięci albo w niebo wzięte. Możecie poczuć coś zupełnie innego w ten okres walentynkowy. Partner może naprawdę przedstawić się ze strony, której jeszcze go nie znaliście, ale z tej właśnie pozytywnej strony. Jaki macie, kochani, potencjał? Jaki macie, moi drodzy, potencjał? Tą kartę mogę pokazać. Aż as mieczy, moi drodzy, proszę bardzo. Tak wygląda karta Kasanowa, as mieczy. Moi kochani, potencjał tego związku, innowacja. Tutaj wprowadzanie zmian, wprowadzanie czegoś nowego, nie siedzenie w maraźmie, nie klepanie tej biedy, jak to się mówi, na równo, codziennie tego samego da Wam poczucie po prostu czegoś wyjątkowego. Innowacja, ruch do przodu, wykorzystanie swojej mądrości, wykorzystanie swojej wiedzy, nauki z życia, którą podjęliście, pójście do przodu, po prostu wykreowanie co chwilę nowego świata, taki ruch do przodu spowoduje, że Wasz związek naprawdę ma ogromny potencjał do rozwoju, ogromny potencjał do stworzenia czegoś, na czym długo będzie można w przyszłości bazować. Moi kochani, <clears throat> co robić? I co robić, moi drodzy, aby ten związek, moi drodzy, się po prostu rozwijał? Co robić, aby ten związek miał jakąś przyszłość, która byłaby zgodna z waszymi wspólnymi oczekiwaniami? Moi kochani, mamy tutaj rycerza mieczy. Moi drodzy, hierarchia wartości. Tutaj bym powiedział, że musicie jakby przewartościować niektóre sprawy, które są w waszym związku i ustawić wszystko w odpowiedniej kolejności. Oczywiście za obopólną zgodą partnera, tak? Być może na tą chwilę pewne kwestie stoją do góry nogami, być może jest coś niepoukładane tak, jak powinno być. Więc, moi drodzy, co robić? Poukładać to hierarchicznie wasze wzajemne oczekiwania i powoli wspólnie dążyć do celu. To jest sukcesem waszego związku. To może być i to będzie na pewno sukcesem waszego związku z tego powodu, że wierzę w to, iż sobie świetnie poradzicie właśnie w usystematyzowaniu waszych wspólnych oczekiwań. Bardzo dobre karty, kochani. Nie mam tutaj żadnego rodzaju jakby przeciwności, które mogłyby spowodować, że ten związek się po prostu nie uda. Jest ogromna szansa, że się to uda. Pamiętajcie pamiętajcie jednak, moi kochani, że to jest rozkład ogólny, tak? Te karty mogą nie z każdym rezonować. Tutaj ta energetyczne powiązanie niestety jest jakby ogólne i karty mówią ogólnie. Każdy z Was jest inteligentny, każdy z Was jest mądry. Musicie z tych moich słów jakby <clears throat> wyciągnąć, wyjąć to, co jest ważne dla Was, dopasować do swojej sytuacji i przemyśleć, co ja takiego mówię, aby to do Was pasowało. Na pewno potraficie, bo na tym polegają zestawy ogólne, że Wasza inteligencja, Wasza wiedza jest potrzebna do tego, aby wyciągnąć to, co jest najważniejsze w stosunku właśnie do Was, do Waszej rzeczywistej sytuacji. Moi kochani, osoby samotne, single, oczywiście koziorożce, tak? Czy jest szansa na jakąś miłość? Zaraz zobaczymy, kochani, cztery pytanka, cztery odpowiedzi i sprawdzimy dla singli, jak to wygląda, czy jest szansa na znalezienie, moi kochani, miłości. Dobra. Jeżeli, co Wam przeszkadza? Nie, co Wam, druga karta, co Wam przeszkadza, że tej miłości teraz nie ma? Co Wam przeszkadza, że to się po prostu na tą chwilę nie udaje, ciągle jesteście sami, same? Trzecia karta, kogo Wam los podeśle? Podeśle, kogo Wam los przyprowadzi, kto to będzie, moi kochani? Świetnie. I moi drodzy, czwarta karta, czy to będzie prawdziwa miłość? Dobra, to już wszystko wiem. Moi drodzy, sytuacja jest tego rodzaju, że po pierwszej karcie dopiero będziemy rozpatrywali, czy rozkład się będzie składał z dwóch kart, czy tylko z czterech, czy aż z czterech, bo pierwsza karta będzie jakby odpowiedzią na to, czy jest szansa, że ktoś się, kochani, zjawi. Mamy tutaj, kochani, króla, pierwsza karta, Król Boże Święty Kielichów. Moi drodzy, kartę mogę pokazać, źle nie wygląda. Król Kielichów mówi o tym, dokładnie przesłanie jest takie tej karty, słuchajcie, bezwarunkowa miłość, więc ktoś się pojawi, w kim się zakochacie, moi kochani. Pojawi się osoba, w której będziecie naprawdę mocno zakochane i ta osoba też będzie was kochała. Tutaj widać dużo pięknych, pozytywnych, mocnych, gorących emocji, które rozpalą wasze żądze, rozpalą wasze umysły aż do czerwoności. Wasze dusze, wasze serca mogą być po prostu doprowadzone do skraju, słuchajcie, pozytywnych emocji, także jakby można to powiedzieć, znajdziecie wreszcie kogoś, kto pomoże wam w tym życiu przezwyciężyć tą samotność. Świetna karta, znaczy o tym, że ktoś się taki na pewno pojawi. Nie zostaniecie sami, same i te walentynki mogą być, moi drodzy, przełomem, więc uwaga, może tutaj nastąpić po prostu przełom. Następna karta, kochani, co wam przeszkadza? Karta Wisielca, moi kochani. No niestety spoglądacie na świat troszeczkę inaczej niż wszyscy. Jesteście jakby nadzy we własnych oczekiwaniach w tym, co pokazujecie na zewnątrz. Pewne kwestie, które widzicie, musicie po prostu zredukować, musicie zmienić do czegoś innego. Nie wszystko się zgadza z tym, z waszymi oczekiwaniami, dlatego spojrzenie na przyszłość i czekanie na jakąś miłość nierealną, która będzie miała jakieś podstawy, które nie są praktycznie do stworzenia, nie ma po prostu sensu. Musicie przeanalizować to, co widzicie, ponieważ stoicie po prostu na głowie. To trzeba wstać, odwrócić się, ewentualnie przestać wisieć na tej linie do góry nogami i spojrzeć na świat w rzeczywistości. Wtedy na pewno, moi kochani, te przesłanki mówiące o tym, że się coś tam nie uda, zostaną zlikwidowane, więc <clears throat> i te przeszkody przestaną Wam po prostu przeszkadzać, ponieważ to było pytanko, co Wam przeszkadza. No właśnie takie nierealne spoglądanie na rzeczywistość albo na fantazyjne oczekiwania znalezienia kogoś, księcia na białym koniu, który się pojawi. No przestańcie w to wierzyć, to się po prostu nie uda. Jeżeli, jak powiedziałem, przestaniecie w to wierzyć, to ktoś się na pewno, jak powiedziałem przed sekundką, pojawi. Moi kochani, teraz kogo Wam, kto to będzie, jeżeli się pojawi, kto to będzie? To będzie człowiek o umiarkowanych poglądach, człowiek, który no, z jednej strony może Wam się wydawać, że jest taki no, za bardzo nie pokazujący miłości, nie pokazujący uczuć, oczywiście pozytywny, tak, jak najbardziej będziecie zadowolony, szczęśliwi i tak dalej, ale ta osoba nie będzie potrafiła do końca jakby wyjaśnić jakby celów swoich niektórych zachowań, nie będzie potrafiła do końca otworzyć się w tym, co do Was naprawdę tak czuje i taki delikatny dyskomfort może między Wami być. Z tego powodu, że jak powiedziałem, charakter tej osoby nie będzie taki ogromnie wylewny. Duża będzie miłość i tak dalej, wewnętrzna, ale brak będzie wylewności, brak będzie takiego poczucia tego nektaru, tego słodkiego nektaru, który jest wylewany często na kobiety. Być może tego potrzebujecie, być może tego chcecie, ale tutaj karty mówią, że to się nie stanie. I teraz, czy to będzie na wieki, kochani, na wieki miłość, która już doprowadzi, z którą już, jak to się mówi, do grobowej deski. Niestety, moi drogie koziorożce, nie. W pewnym momencie pojawią się między wami, kochani, niestety nieuczciwość i brak lojalności. Tutaj, kochani, czternastka, czyli król buław, mówi o tym, że moi drodzy, nie uda się. Nie uda się, moi drodzy, jakby szczerze mówiąc, zachować tej jego wierności, tej, czy tej jej, tego partnera, który się pojawi, tak? Nie uda się tego zrobić. Widać, że ta osoba po prostu w pewnym momencie może się odwrócić i pójść zupełnie w drugą stronę, więc nawet jeżeli w te walentynki coś takiego wykreuje, to nie liczcie, że będzie to miłość po prostu wieczna. I tak moje to, drogie koziorożce, po prostu dla Was, moi kochani, wygląda. Jeżeli podobają się moje filmiki, podobają się moje prognozy, to dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście ze mną. Oczywiście kto chce, to subskrypcja, ten dzwoneczek musi być czarny, dzwoniący, to jest poprawna subskrypcja. Za to Wam dziękuję. Oczywiście lajki, komentarze i udostępnienia wszystkim, którzy po prostu, moi kochani, którzy interesują się ezoteryką, tarotem i astrologią. Pomimo tego wszystkiego, co Wam powiedziałem teraz, i tak, moje drogie koziorożce, życzę Wam dużo szczęścia, zdrówka i po prostu spełnienia waszej miłości i wszelkiego rodzaju fantazji uczuciowo-sercowych, jakie tylko chcecie. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej, cześć!